Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj wreszcie ukończony Alessandro Del Piero, co jest najważniejsze, skład Juventusu. No prawdopodobnie w tym FUT Champions będzie właśnie grany. Oprócz tego zrobiliśmy chyba z 15 pików, tak około, także no coś tam fajnego poleciało, zobaczycie sami. I oprócz tego co, no to dzisiejszy odcinek to jest tak naprawdę podsumowanie streama. Jutro pewnie sobie zrobimy paczkę 2 razy 56, a w czwartek wiadomo nagrody, zobaczymy, jak to wszystko poleci, więc no. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I co? Streamek możliwe, że będzie jeszcze jutro, czyli w środę, więc pamiętajcie, że oczywiście Twitch Alviniasty. I to na tyle z mojej strony, miłego oglądania. Dobra, otwórzmy sobie piki może, co? Zrobiłem 8 pików, miałem nagrywać film, ale uznałem, dobra, możemy też w sumie zrobić streama, czemu nie? Trafimy jakiś fajny folder. No zobaczmy, czy oddają te piki, czy może tak nie za bardzo. O! Okej, jest okej, może jeszcze... O kurczę, pieczone, powiem wam szczerze. <laughs> Powiem wam szczerze, Craig Dawson i oczywiście Toni Kroos. No teraz środkowe piki muszą być w takim razie. Tak mi się wydaje. Asensio, okej, 8-3. Może jakiś kapitan. O, Grizzly, ale fajnie, fajne są te piki, podobają mi się. No ten Del Piero, Martinez, no nie no, Del Piero będzie zaraz robiony przecież. Jasny gwint. Ale Mike jest wymienny, Mike jest wymienny. Ja pierdzielę, jakie kozackie piki. Okej, za szybko pochwaliłem najwyraźniej. I może jakiś inform też? Albo... Dobra, kolejny pik, bo potrzebuję foderów na Del Piero. No nie, to akurat gówno poleciało niestety. Teraz. Dobra, wezmę Jaczka. Jaczka Kliszka. Ale teraz trafiam kartę 80... 87, dobra. Del Piero jest skończony, dziękuję bardzo. Angel Di Maria nam załatwił Del Piero, elegancko. Mamy 85 ratingu, 60 zgrania. I w tym momencie, panie i panowie, jest i on. Jest i Alessandro Del Piero. Zrobiony. No te piki bardzo pomogły. Się jeszcze zastanowię, co wziąć za nagrody, bo jeszcze nie wiem. Trzeba będzie chyba paczkę z ikoną jakąś zrobić. Zobaczymy, ale jest Del Piero. Kurczę, piękny Alex. Najpiękniejszy. Najpiękniejszy Alex Del Piero został zrobiony. W przepięknych strojach Piemonte Calcio. Jest i on. Teraz jeszcze tylko trzeba kupić Chiesę, trzeba kupić Zakarię i chyba w to FUT Champions będę grał już Juventusem, bo Tocy będą 29, więc to jest już ostatni FUT Champions, żeby sobie zagrać takim Juventusem, nie? Pik chyba 13, jeśli się nie mylę. Zobaczymy, czy pechowy, czy może tak niekoniecznie. Czy może coś potężnego wyskoczy tym razem. Znowu <laughs> prawdopodobnie jeden z ostatnich pików, póki co. Niestety brak pieniędzy, absolutny. A może jednak? Kapitan? O, Timo Werner. O Jezus Maria. No może być ciężko. Giorgio, bez...
A w prawo. Kur. Lewa. Karny. I to nie jest karny. No przecież nie rozumiem tej gry. Mbappe z woleja. No i proszę bardzo. Tak też można bramki strzelać. 1-1, let's go. Bez spalonego. Oj, chyba będzie bramka. Krótki słupek. Del Piero. Broni Van der Sar. Oj, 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 oj. Rzut karny wywalczony. Same widły. Chłopie. Spalony. Nie było? Niemożliwe, że to nie był spalony. No po prostu nie uwierzę w to. Leć, Dani. O nie! Proszę. A, to się zemści, prawda? Wróć, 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 wróć. Dobrze, Teo. Propos Juventusu, leć. Fail, shot, okej, o to chodziło. I Del Piero, kończ ten mecz. Cyk! Dokładnie, asysta drugiego stopnia, o to chodziło, o to chodziło. Jaką ocenę dostał Del Piero? 9-0, 8-6, bardzo solidnie. Neymar, Vinicius, Stoiczkow, Mbappe, okej. Patrzcie, jakie on piły posyła. On będzie o wiele lepszy na SPO. To był błąd, chociaż może? A. Zła pozycja do strzału. To jest już na pewno gol. Ja pierdź. O, ten Waran. Dobra. Alex? To już musi być gol. No co? To już musi być gol chyba, co? Pięknie, Alex. Ładna wrzutka Neymara. Let's go. Trafmy kapitana może? Dla odmiany? O! Skriniar 86. No i fajnie, będzie pod SBC 86 razy 2, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie. O, urodzinowy Ronaldo, Chiellini i ten inform taki fajny z angielskiej ligi. No okej. A, i Giorgio tam tylko został, szkoda, fajny dribbling. Dobra, chyba dopiero tutaj czystą pozycję. Kutrz. 1-0. Del Piero, bardzo ładnie. Del Piero, druga bramka. Ale ładnie, kurczę. Odpala się powoli Aleksandro. O, Rage Quit. <laughs> Elegancko. 1 z 3, 81+. Może inform przykład. Dla odmiany Zaniolo. Zaniolo, Caniolo, Zaniolo, nie wiem. No w każdym razie nie jest to inform. Nie zaliczy się jako inform, ale pierwsza karta man of the match na tym koncie. Elegancko. Elegancko. Antonio, co jest? Jeden z dziwniejszych składów. Nie wiem, czemu Georgie Cleans na Elo. O, ale Del Piero ma podania, to jest coś pięknego.
Jakiś tapin tutaj. Ales Del Piero. I na pozycję. Del Piero, krótki słupek. No, pięknie, Casillas pokonany, let's go. I teraz fineska. Żartowałem. Teraz fineska. O! O! No, to są fineski, które pamiętam. To jest to. To jest to. To jest to, proszę państwa. Wreszcie. Starczyło tylko uderzyć na zielono. I siadło, proszę państwa. No bez szans. Jeszcze jakaś asysta może tutaj? Jeszcze jednej bramki potrzebuję. To dawaj. Dośrodkowanie, pusta bramka. Dobra, mamy przepustkę do turnieju. Zdobyliśmy już stroje. Cyk. 4-0. Elegancko. No nie, no te fineski Del Piero chyba odblokował jakoś te fineski, bo nawet na zielono nie było. Rage quit?
Dobra, nara.
Nie, Dios. Kolejny pik, nie wiem już który dzisiaj. Inform by mi się przydał. <gasps> Uuu, wow, naprawdę, <laughs> w sensie jest karta kapitanów i to jest drugi zawodnik Romy, to jest ewidentny znak, że nie wiem co, ale jest okej, no dobra, no dobra. No. Co my tu mamy? To Donnarumma na bramce. Zobaczymy, czy jest głównym, czy może już go odnerfili. O! Chłopie, nie no, naprawdę, podania. To powinna być bramka, ale podania Del Piero naprawdę coś pięknego. Nie, naprawdę, podania Chielliniego, ja wiem, że się powtarzam, to był spalony niestety, ale widzicie sami, że precyzja w tych podaniach. Pele niewymienny, mój cały skład jest wymienny. O, ale podanie, nie no, Del Piero naprawdę, to jest fenomen. To jest prawda, w kleszy zostałem wzięty, ale naprawdę, te wysunięcia i tak dalej, no to top. Nie no, gość mi piłkę oddaje pod nogi. Dawaj Giorgio, pusta bramka. Tak jest, najlepsza bramka w historii. Giorgio Chiellini. Zagram może mecz jeden, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo to się śmiesznie gra ten turniej, bo to jest z perspektywy tam wirtualnej gwiazdy. I chyba to będzie bramka niestety. Brawo Mike! Prosto pod nogi Quaresmy. Okej, witam was ponownie. Uznałem, że ten odcinek jest troszkę za krótki, dlatego posiedziałem troszkę dłużej przy najnowszym turnieju i zrobiłem wszystko. Dlatego dostaniemy 3 piki 80+ oraz pik, z tego co wiem, 84+. Tak, żeby ten odcinek był troszkę dłuższy, bo już zmontowałem i uznałem, że wyszło tego troszkę za mało, więc nie chcę wstawiać 8-minutowego filmu, więc może się uda 9 albo nawet 10. Także odbieram oczywiście wszystkie piki. I co, teraz potrzebuję tak naprawdę informa, żeby zrobić tę paczkę na jutrzejszy odcinek 86 razy 2. Będę teraz zbierał karty na prawdopodobnie paczkę z ikoną, jeśli mi się uda. Także taki jest plan, a my odbieramy pika 84. Także otwórzmy najpierw te 3 razy 80. Potrzebuję, mówię, informa najlepiej. Karta 82 na sam początek. Stindl, to nie jest coś, co chciałbym zobaczyć. I dalej Jack Grealish znowu. Może się przydać do paczki z ikoną, także no już nie będzie ten Grealish. Po raz trzeci.
Dumfries to jest... To nie są dobre piki. I z tej paczki, z tego pik 8-4 plus, ja pierdzielę. O rany. No nie warto było robić tego turnieju totalnie. W sensie naprawdę, to są gorsze, gorsze rzeczy niż za te piki 80 plus. I żeby wam pokazać, że się nie mylę, zrobię jeszcze jeden pik 80 plus i będzie lepiej niż tego, co poleciało teraz. To nawet nie jest pik, to jest pik 81 plus, wiem o tym, ale zobaczycie sami, będzie o wiele lepiej niż to, co teraz widzieliście. Okej, no więc tak jak mówię, ostatni pik z tych wszystkich, które były na dzisiaj. Mam nadzieję, że było ich około 15, bo nie liczyłem, także jeśli skłamałem w tytule, to przepraszam, ale według mnie jest około 15, także ostatni pik, w którym będzie... Okej, kończymy ten odcinek. Tego piku nie widzieliście. Widzimy się jutro. Adios.